No!
Bez ja easy pozazdrościłem, że moja wpadła do wody, to i twoją wrzuciłem w śnieg. I 1-0.
Tak, tak nie głupi pomysł, że aż.
Patrz, ja ci mogę pokazać zaraz, jak brekę. Czekaj.
Brekens? A Brekens to jest jakaś ewolucja od Bredgensa? Brekens. Brekens.
Wiesz, jak kiedyś bigosem kręciliśmy w herkach?
I głosem.
Bigos stawał na głowie i dwóch kręciło za nogi. No czekaj, no dajcie mi się ubrać, no.
Nie ma, że daj.
Felcik, a ty nagrywasz już to?
Tak.
I tam ta kamera nagrywa?
Tak, ważne i ważniejsze.
Ojoj. Jak obejrzysz film, się nie denerwuj.
Nie, nie chcę.
Co zrobiłeś?
A tam.
Śniegu pewnie nasypałeś mi do torby.
Co?
No.
Naprawdę?
On w życiu!
Ile wy lat macie?
Podejrzewałbyś mnie, że ja do torby bym śniegu nasypał?
A co, nie?
Myślisz, że ja taki niekoleżeński jestem?
Słuchaj no, kolego.
No nie gadaj, że tu skrę. O, jaka maszyna! Kurde. Jutowizowie nie mają takich w innych częściach Polski pojazdów. Człowieku! Nie, nie, nie ma tego. Easy, ty to uważam, że ty to celowo robisz.
Nie jest zimno.
Brunery. Ale ty masz zajebiście twardą psychikę.
Ale ty masz silną psychikę.
Zajebiście silną.
Ty mi, Tomek, tak zaimponowałeś, ja ci zaraz powiem czym. Bo to jest niesamowite to jest. Tu już widzę mina na mnie, blacha ocha włożona, żeby mi było ciężko. No wczoraj robiłem, Tomek, trening siłowy na trenażerze.
Byłem na siłowni wczoraj.
Co ty gadasz?
Chicken legs, but the most important what's inside, like
Let's see how you do under pressure. Oh, yeah, I've been wanting this forever.
my grandpa told me like the most important was inside.
Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm
Nie, no jednak troszkę mało, chyba M, no M-kę musiałbym.
No bo to jest rozmiarówka taka jak świat i ludzie, jak wszędzie na świecie. Nie są już przestrzelone. Jaki ładny orlik. Tomek, ty ładnie wyglądasz.
No.
Jest taki skromny. Dzień dobry wszystkim ze studia. Jakże ekologicznego podoba się dla mnie z tej strony Kamil.
Nie Kamil i przed nami Polygon Strattos C Exactly.
Nimi 7. I teraz uwaga, może tego nie widać, ponieważ aura za oknem jest jaka jest, ale o dziwo Temperatura jest dodatnia.
Tak, lekko na plusie, no.
A oznacza to tylko tyle, że wyścig zbrojeń jest już na finiszu. Jak ktoś chciał se kupić rower szosowy, a jeszcze tego nie zrobił, to musi koniecznie obejrzeć ten odcinek, bo...
Bo przed nami nowy Polygon Strattos C7. Rower, który jest całkowicie inną konstrukcją do poprzedniego Stratosa, która nie była złą konstrukcją tak naprawdę.
No tak, bo teraz tamte Stratosy mają cenę rewelka, bo rower na Ultegrze możecie kupić za cenę 10 tysięcy niecałych.
Tak.
Ale teraz uwaga, bo nowe Stratosy są, czy można powiedzieć, że one są droższe? No, trochę są droższe, ale dużo feature'ów się mówi, wiesz?
No ale dostały troszkę.
Dostały, ale póki sobie przyjdziemy do szczegółów, Tomasz, albo dobra, jeszcze pojeździmy, to poczujesz rower bardziej.
Znaczy, nie ma sprzyjających warunków dzisiaj do szarpania się tu.
Ale czemu? Ty już o tako można byłoby jeździć.
Nie, miejscami lód jest, wiesz?
No to nie mówię po szosie, a gravelkiem po łąkach.
A to ja jeżdżę zimóweczką.
Tak? Wszystkich tych, którzy nie wiedzą jeszcze, można śledzić nasze poczynania na Strawie. Ty jesteś jako nie Kamil, ja jestem jako tam Kamil Sprint Rowery. Ile masz najechane w tym roku?
A ja co mam na podwórku? 120 kilometrów.
Ja mam na trenażerze 900.
Ale powiem ci, pamiętam,
Chociaż nie wiemy, ile mamy, bo to jesteśmy w przyszłości.
kiedyś były takie zimy, że przy minus 20 jeździłem 4 godziny.
Ja cię! Z kolegami?
<laughs> Tak.
O, ale kiedyś to były czasy, teraz to nie ma czasu.
Teraz to nie ma czasów.
Nie ma. Porozmawiajmy najpierw o kwestii wizualnej, czyli samego lakieru, już nie mówię o całości.
Lakier bardzo ładny, podoba się dla mnie.
A te malowanie, te paski, to wszystko?
Też, bo on ma srebrne napisy. Można dać fajne srebrne dodatki jakieś.
Okej. Ty, powiem ci, jestem tak wygłodniały, że mnie już nawet nie przeszkadza to, że wieje, to, że mokro.
Nie, słabo.
Już bym jechał wszędzie. Dawaj, Tomek, to będzie podjazd, szarpnij go.
Jak szarpni na lodzie.
No daj mu! Gdzie na lodzie? Gdzie ty masz lód tutaj? To chyba było 1500 watów przez chwilę.
Chyba to wszystkie waty.
No.
Nie, powiem ci, bardzo przyjemnie się zbiera.
Czasem ludzie sobie myślą, że co oni po... Ile przejechaliśmy kilometrów?
O, już 5. Ale 5.
Ile?
Ale dodam ci 15.
Jeszcze raz zapytam. Ile my już kilometrów?
15 500.
50.
A, dodam ci, że ja mam 1,75 m i to jest SK.
No.
Nie radzę komuś brać.
I teraz uwaga, bo sytuacja z Heliosami, czyli z rowerem Polygon.
O tu, tu, tu.
Co tu? Tu?
Tu.
Polygon posiada, to zaraz opowiem. Świetlica wiejska w Bohdanie.
Wchodź tam.
Bo tylko jak dziewczyna z okienka. Tomek, korba, korba.
Zaraz.
Toż tak się nie da nagrywać. Ale dziś już jest przyjemnie na podwórku.
Co, przyjemnie.
A chciałem ci powiedzieć, za co podziwiam.
No.
Jak to jest, Tomek, że ty jesteś na tyle silny psychicznie i fizycznie, co zaraz zostanie udowodnione, że w ogóle nie czujesz mrozu w momencie, gdy nasypałem ci do rękawiczek śniegu.
No, no. Że?
O kurde.
Naprawdę?
Tak.
Do których?
Ale jest...
Do endury. Nie, ty nawet, Tomek, nie zareagowałeś.
Tam nic nie ma.
Tomek, ty wyobrażasz sobie swoją siłę? Mental?
Dziwne.
To tak powiem jeszcze jako już no, kilkunastoletni kolega, Tomek psychicznie jest niezniszczalny.
Tak, tak, tak.
Nic mu nie przeszkadza. W życiu doszukuje się samych superlatyw, pozytywów. Taki kolega to skarb.
Tak, tak, tak. Exactly.
Only positive vibes. Only positive vibes. Dobra, i teraz, bo rozmawialiśmy o rozmiarówkach. A czekaj, maile analogowe.
Pocztówka, ostatnia pocztówka. The last one.
Proszę wyjeżdżać, brać teraz żonę, męża, dzieci, wyjeżdżać, bo się maile analogowe kończą.
A my wiemy, że Kraków ma teraz wolne.
Tak teraz tamta część Polski powinna już pocztówki wysyłać.
Ta.
Pozdrowienia dla całej ekipy Sprintu ze słonecznej Hiszpanii przysyłają Podlasianie z Białegostoku.
O.
Słońce, gładki asfalt i długie podjazdy, które dają w kość idealne warunki do kręcenia formy. Pozdrawiają Wojtek, Kasia, Elwira, Maciek i Tomek. I to się szanuje.
Dobry. Film nagrywamy.
Filmy nagrywamy o rowerach.
O rowerach?
No.
Taką porę?
A to jaka? A 12, która jest?
A my cały rok tak nagrywamy, jak minus 20 też było.
Ale dobra pora jest, 12:30.
Podejrzę się z bliska, czy normalni ludzie.
Nie no, normalnie, normalnie.
Normalnie. A wie pani co?
Normalnie.
Ja pani coś powiem. Mój kolega kiedyś jeździł na rowerze przy minus 20.
Z kolegami 4 godziny.
Może nikt tego nie słyszał, a on to robił.
Ale to tylko jeździł, czy tylko tak mówił, że jeździ?
Nie no, jeździł, jeździł.
Przecież to jest zawodowiec krwi i kości.
Tak?
Tak.
O.
Czyli pani nie słyszała jeszcze o koledze. On jest znany wszędzie.
Tak?
Hmm?
Ja też.
Tak?
Ale z innego względu.
A z jakiego? W internecie, na YouTubie.
Na YouTubie, ale na jak?
Mamy taki kanał sprint-rowery.pl. Serdecznie zapraszam. Dwóch sympatycznych dżentelmenów.
Ale zaraz zobaczę.
No i dobrze. I tam my nagrywamy o rowerkach różnie.
Czyli ty i ja nie.
I tam sobie może...
Sprint rowery?
Tak, i my sobie trochę pośmieszkujemy, trochę poopowiadamy.
I pani ma internet włączony w telefonie.
Jest całkiem sympatycznie.
Nie.
Pokazujemy Podlasie piękne nasze.
Tak.
Few moments later.
No dobra, Felcik, można nagrywać dalej? Bardzo dziękujemy, że pani tak podeszła, porozmawiała, bardzo nam miło. Dobra, nagrywamy, bo czas nagli. Dobra, tu mail analogowy zakończony.
Miłego.
No i jak już <laughs> jesteśmy pół godziny później, rozmawialiśmy o rozmiarach, to teraz tak. Polygon posiada dwa modele rowerów szosowych.
Jest Helios i jest...
Strattos.
I teraz tak, Helios to jest rower bardzo aero i teraz uwaga, bo pewna polska drużyna, już mamy umowę podpisaną, będzie jeździła na Polygonach Heliosach, ale o tym zobaczycie pod koniec marca pewnie będzie aktualizacja. I teraz pojawił się Strattos, czyli ich rower Endurance.
A oni mówią, że to jest Endurance. Nawet w opisie, jak macie opis ramy, jest ACX Carbon, ale all road.
Tak? Tak. Ale teraz co jest ważne? I teraz tak, te Heliosy są rowerami strasznie długimi, bo pozycja aero i geometria taka szybka, długa tego wymaga.
Ale ja sprawdziłem go ze starym Stratosem dzisiaj.
No.
Jest tu krótszy o centymetr, jest tu niższy o centymetr, ale...
Tak. To się nazywa, mówmy jak profesjonaliści, to się nazywa reach, a to się nazywa stack.
No, dobrze, a ja powiem długość i wysokość.
Ale o co chodzi? I teraz tak, porównywaliśmy sobie geometrię, no i
Ale jeszcze ci przerwę. Główka ramy jest wyższa o 2 cm.
czyli jest wygodniej.
Tak, jest podniesiony.
Czyli jest Endurance. I teraz tak, jak Helios jest rowerem typowym aero, gdzie rozmiarówka jest taka, że jak to musicie bardzo patrzeć na geometrię i na dobór ramy, ponieważ ja z Polygona Heliosa będę miał XS-kę, a w sumie już mam, już przyszła, wam pokażę niedługo.
Tak, a ja SK.
A ty S-kę. I teraz, ale z kolei Strattos to już jest tak zwany świat i ludzie, czyli odnieśmy to do Treka najbardziej popularnego. Jak w Treku jest MK, to w Stratosie też analogiczna jest mniej więcej MK.
MK, tak.
Różnice są tak niewielkie, że głowa mała, a to jest fajne, bo jest bardziej uniwersalnie. I teraz jak rozmawialiśmy o cenach, Tomek, to ty omów proszę ten oto pojazd.
To pójdziemy od przodu. W cenie 12 499, bo tyle ten rower kosztuje.
Tak.
Mamy tak, kierownicę z mostkiem karbonową, monokok.
I teraz to, co jest istotne, ja tylko chciałem dodać. Tak sobie myślę o monokokach, na których jeździłem zintegrowanych. To chyba tylko Pinarello miało przyjemniejszy i ładniejszy kokpit, aczkolwiek no, Pinarello miało porównywalnie, jeżeli chodzi o to, o ergonomię, jak się trzyma ten kokpit, jaką on ma szerokość, bo to też jest ważne, bo czasem są cieńsze takie, że jest niewygodnie.
W Madonce jest cieńszy, w tej nowej.
No i nie chciałem tego mówić na głos, no.
A ja to trzeba mówić ludziom prawdę i powiem ci, ten kokpit to jest z firmy Link, to jest podmarka Polygona.
Tak, ale naprawdę kokpit sam w sobie, no to i ergonomicznie bardzo wygodny, i wizualnie bardzo ładny.
Tak, tu tylko jednej rzeczy nie ma. Nie ma uchwytu do Garmina do zestawu.
No to trzeba dokupić.
Tak, no trzeba dokupić, jak nie ma.
Ale miejsce jest.
Miejsce jest. I teraz tak. Co my tu jeszcze mamy?
No to normalnego key edge'a możesz dokupić, też gra.
Mamy koło. Kogo?
Key edge, uchwyty.
Kejecz, mam.
Key edge, no to takie uchwyty.
Mamy tak. Koła karbonowe na piastach Novateka.
Na łożysku maszynowym, żeby był dobry tocz.
Dokładnie. Stożek to jest 45 mm.
I to jest stożek, który jest uniwersalny, bo on będzie się fajnie toczył w Płaskopolsce, czyli Warszawa, tu Białystok, tamte Poznanie różne i tak dalej. A jak pojedziemy w góry, to on będzie fajnie jechał, bo nie będzie miał takiego dużego oporu jak stożki tam 65 i inne takie.
Też da radę i... Grupa osprzętowa jest to pełna grupa Shimano 105 Di2.
Tak.
I tutaj są nowe tarcze, nie wiem czy widziałeś.
O, nie widziałem.
Ładniej troszkę wyglądają te 105.
Mocowanie hamulca już masz, Tomek, normalnie flat mount.
Ta, to już jest taki standard. Oczywiście sztywna ośka przód, sztywna ośka.
A mocowanie tylnej przerzutki?
No i tutaj jest już kompatybilność z hakiem UDH.
Czyli jest bardzo nowocześnie.
Tak, już ci korbę ruszył.
Ale do czego ja tylko chciałem nawiązać, Tomek?
No.
Mi się serduszko cieszy, jak widzę, jakie nowe rowery wypuszcza Polygon, bo w cenie 12,5 tysiąca to jest rower, który praktycznie nie ma konkurencji w Polsce, bo ma wszystko.
No nie ma.
Rama karbonowa, dobra rama, UCI approved. Wprawdzie na Polygonach nie ma żadnej drużyny w Tour de France, ale jest w drugiej lidze tej kontynentalnej, oni tam się ścigają.
No.
Mamy bardzo ładny zintegrowany kokpit, mamy koła karbonowe, mamy DI2 i to wszystko za 12,5 tysiąca i w wadze bez pedałów 8,5.
No tak, oczywiście.
I teraz uwaga, bo ja mam ściągę jeszcze, no.
I teraz ja ci powiem jeszcze. I teraz tak, pełna integracja oczywiście, jak jest monokok, ale on stoi na oponach 28 szerokość.
Tak.
Maksymalnie co tu piszą, to 34.
No czyli typowy endurance. A nawet niektórzy sobie gravelka z niego zrobią.
No tak.
A robią.
No, niech robią.
No.
Ale powiem ci tak, te opony, bo ja przyważyłem je, są cholernie ciężkie.
Znaczy, jakby to powiedzieć, no mogłyby być inne.
Na nich da się jeździć.
Mogłyby być inne.
No tu z gum, z opon można zbić jakieś 300 gramów.
Tak, bez problemu. I teraz uwaga. Dla porównania, Strattos ten dokładnie 8,5, Madone SL6 przeważona realnie 8,3, Madone SL5 8,550. Gdzie tam w SL5 nie masz DI2, czyli tych bateryjek, tego
Nie, nie ma kół karbonowych, nie ma kiery też karbonowej. Jedna rzecz, do której bym tu się do której ja bym się mógł przyczepić i wy też zaraz się przyczepicie, bo ja jestem dzisiaj w ugniataczach MTB, dlatego że mam buty zimowe na nogach, ale tu jest sztyca aluminiowa.
jak baba z okienka. No.
Tą sztycę też można z czasem sobie wymienić na karbonową.
No ale to wiesz, Tomek, umówmy się. Jak ja patrzę na oferty Gianta, Treka, Orbei, no na te wszystkie, które mamy, no to nic nie ma podjazdu. No nie ma, po prostu nie ma.
No nie, bo tu masz koła, tak, i most, i kierę.
Ale to co chciałem powiedzieć, jeżeli mowa jest o trendach, o tym, co się dzieje w kolarstwie.
Ale ci kask pasuje pod ten rower, jak uklęknąłeś teraz.
Tak? O, no to możecie kupić takiego obusa, one teraz są na promce. I teraz uwaga. Ta część ramy wygląda bardzo nowocześnie, trochę mi tu kanionem daje. Ta część, jak to jest wyprowadzone, tak idą
Zostało zmienione w stosunku do starego.
zupełnie. Ten tylny trójkąt wygląda nowocześnie. Ta część Wygląda bardzo ładnie. Te malowanie, te przebicia paski wyglądają super. Stery FSA, wszystko zintegrowane, ale mało tego, Tomek. Zobacz, jak wygląda integracja. Tu nie ma, jeżeli już chodzi o szczegóły, jakiś szpar. To jest wszystko dopasowane z Ikalafą i mało tego, widelec przedni, on też wygląda bardzo nowocześnie. I tak od kwestii technicznej, gdzie tu jest jeszcze wcinka pod oponę troszeczkę,
Nie no. Trzyma poziom reszty świata. Dodam tylko, że środek suportu jest w systemie T47 i środek jest od nie Tolkiena, a Tokena.
Tokena, czyli też bardzo fajnie, bo Token to jest dość popularna marka. Mało tego, nawet siodełko, jak wypuścili nowe, to to jest siodełko, które wygląda jak Specialized Power czy Bontrager Aeolus. Pytanie tylko, czy ono wygodne.
To każdy musi stwierdzić, bo tu po 15 kilometrach to ciężko jest wyczuć.
To 15 czy 50 ty przyjechałeś?
No 15 500. Ty, jak ta pani, jak ona wyjęła, ona musiała mieć internet włączony w telefonie.
Ty, ale może my... Ale to mało tego, może my właśnie pozyskaliśmy subskrybentkę.
Powiem ci tak, tu policji nie trzeba.
Nie, nie, ona wie, ona wie, ona wie. I teraz, moi drodzy, nie ma pełnej rozmiarówki, bo one nadchodzą, nie ma M-ki w tej chwili, ale jeżeli ktoś myślał o rowerze karbonowym fajnym, to naprawdę powinien wziąć to pod uwagę, bo no opony ok, do wymiany, no sztyca za pół roku żona, mąż kupi, kolega, koleżanka.
Albo po prostu zjeździć te opony i po pół sezonu sobie wymienić i zobaczyć różnicę.
Tak, sztycę se wstawi karbonową. Tomek, trzy najważniejsze rzeczy. Cztery. Rama, DA2, zintegrowany kokpit, koła karbonowe w tej cenie
To good price.
to jest very good price i tylko się trzeba zastanawiać, czy my na pewno wytrzymamy dostępność, bo jak znikną, to nowe się pojawią za 2-3 miesiące. Bo tyle trwa dostawa z fabryki. Matko boska, lawina na Podlasiu. Czy ty, Tomasz, chciałbyś do... Mi się jeszcze trzecia rzecz nie podoba.
Co?
A nie, ładna, fajna.
Owijka? Fajna jest, miła.
Ja myślę, bo kiedyś były takie wijki też.
Kiedyś były te paździerze jak bandaż nakręcany.
Ale ty, ta fajna. Naprawdę fajna. O nie, to bym nie... Nawet bym RWR-owej nie musiał tu wstawiać.
Nie, owijka jest fajna.
Jest git.
Nie tak fajna jak w moim wiosennym rowerze.
Bo ty już masz wiosenny rower.
Już na wiosnę czekam.
No właśnie. Tomek, musimy dokręcić, bo ja do tych 5 dych dzisiaj mam rozpisane w planie treningowym.
Tak.
Trzeba dokręcić. Czy coś chciałbyś jeszcze dodać?
Nie, powiem ci, że bardzo przyjemnie się zbiera i naprawdę czasami ludzie mówią, a bo ten jedzie ten gorzej, lepiej, tak? Myślę, że to już trzeba takie rowery tak naprawdę stawiać na maszyny, na komputery i sprawdzać.
No dobrze, tylko wiesz, ty zjeździłeś już dziesiątki rowerów, to czujesz, który jedzie jak, że ten jedzie gorzej, ten jedzie lepiej. No i czasem rzeczywiście się pojawia, że testujemy jakiś rower i mówimy,
I on myśli, tam depczesz z pedału i on myśli, myśli.
tak, on się zastanawia, on jakby ma czas, ma czas.
Nie, tu jest nacisk, jest reakcja.
No i to jest najważniejszy, Tomek. Idziemy dokręcić.
Ale kolor jest bardzo ładny.
A ja właśnie nie wiem, czy ja takie kolory lubię, ale bardzo ładny jest. A weź go pokaż tak.
Weź go tak trochę pod kątem. Tak, o, no.
Dla mnie on, powiem ci, dla mnie on bardziej już skręca w drogę, nie wiem, TCR-a chyba i tych rowerów wspinaczy niż Endurance.
Ty, ale i kolor ładny. Ale powiem ci, gdybyśmy mieli tworzyć naszą markę i taka rama, taki kształt byłby z napisem RWR, to ja bym był dumny, bo ładnie wygląda.
No. To taki bardziej uniwersalny rower
Ale ta główka ramy nawet fajna.
niż aero rowery, tak? Bo to aero, no to jednak nie ukrywajmy, rower aero jest dla niektórych
Można powiedzieć, że trzyma wszystkie standardy najnowocześniejszych konstrukcji.
męczący, nie? No tak.
O Jezu, ale w tą stronę wieje!
Nic nie wieje.
Kyrie eleison! Czyli skoro to było 15 500, felci!
Ciuchy pobrudzę, a nowe z prania wyjęte.
Czyli dzisiaj tylko będzie 31 km.
Dzisiaj dużo nie ten.
Ole wieje w tą stronę.
Nic nie wieje. No ale bez...
Ale tobie zdecydowanie MK. Ja to bym jeździł S-ką.
Tak. Ty tak.
Ja odwołuję, że jest przyjemnie.
Że jak?
Odwołuję, że przyjemnie się jeździ.
Normalnie.
Ale co, czujesz, że jest sztywny, jak wstajesz, że depczesz i on towarzyszy twojej mocy?
No jeździ. Tak. Towarzyszy i nie ma tego, że koło tarcza szoruje o zacisk.
Fajnie, dobrze. Ja to się bardzo cieszę, że rower, który ma w sobie 4 najbardziej pożądane cechy każdego kolarza szosowego, jest dostępny w tej cenie.
O, dzisiaj moja Ania mi wysłała, chyba na TikToku,
Masz TikToka?
że jedzie dwóch, czy nie, na Instagramie chyba. Jedzie dwóch gości obok siebie na szosach.
No.
Jeden rękę tak puścił, a drugi podjechał i złapał go za rękę i ten tak zrobił.
A! To taka piękna, miłosna przygoda. Ole Tomek czuje, że zima przepracowana dobrze.
Zobaczymy.
Czujesz, że w tym sezonie będziesz wodzirejem?
Nie. Ja jeżdżę dla przyjemności.
Ale lubisz jechać z przodu, jak pod górkę depniesz, co?
No.
Ty tak patrzę, patrzę i się zastanawiam, bo ja sobie Heliosa wziąłem. A może wiem, co zrobię.
Co?
Domówię kokpit sobie do Heliosa.
Ten, o ten, nie?
Ładny, no.
No.
Bo w Heliosie, dla mniej wtajemniczonych podpowiem, czyli w tym aero, tam jest mostek karbonowy i kiera karbonowa, po to, żeby na fittingu było można łatwo dobrać odpowiednią długość. Ale szczerze, te kokpity Linka, one nie są dość drogie względem konkurencji, a ja jednak jestem tym więcej sprzętu niż talentu i to musi wyglądać, a nie tam być użyteczne.
Znaczy powiem ci, każdy rower z monokokiem, z kokpitem lepiej wygląda.
To inaczej. Dobra, kończymy tą przygodę i się zawijamy dalej, bo my jedziemy autem.
Tak. A ja myślę, że prosto pojedziemy.
A może? Co to za waga?
Ale może wyciąć potem, nie?
Jakiś war.
No tak wara wziąłem i sznurek za krótki.
My tych wag to mamy więcej niż... A ja wiem, ile on waży.
No ile?
Z ugniataczami 8900.
No. Dobra, daj krosa zważymy.
A wiesz, ile waży na surowo?
Ile?
Ważyli go wczoraj.
8600 chyba.
8500.
Dawaj tu mik. Bo trzeba go przypiąć.
Daj przyczepić mikrofon, bo...
O, tak, dobrze?
Już.
Dobra, Polygon.
Podoba ci się?
Tu podoba się dla mnie. O, tutaj go damy. Tu nie ma miejsca na razie, pa.
Dzięki, że byliście z nami. Pamiętajcie, dzwonki, lajki, super rowery na platformach.
Kupcie produkty RWR-a, daj suba, bo tak chcę.
Ale i dwie najważniejsze kwestie. Wpadnij do naszych sklepów stacjonarnych. Tak jak jesteśmy przygotowani do tego sezonu, to nie byliśmy nigdy. A jeżeli chcesz być na bieżąco o ciekawostkach, zapisz się do newslettera. Do zobaczenia. Pa, pa.
Czekaj, bo nie wiem, czy tu luz skasowałem, czy jest...
Nie, nie, śmiało Tomek. Poprzeglądaj tam sobie.
No muszę ci luz skasować na sterach. Ty! A widziałeś, że kierę na bok wkładałem? Bo by nie weszły?
Ja mam wrażenie, Felcik, <laughs> że ten nasz bus z odcinka na odcinek się kurczy.
Nie, po prostu
Tam coraz mniej rowerów wchodzi, wiesz?
jak wchodziły 26 górale, nie?
Tak, ale my nagrywamy już, Tomek, bez 26. Dumny jest, ale postawił. Tomek, jak ty rower postawisz, nikt tak nie postawi. Roweru. Weź, jedźmy! Zważymy później. Jedźmy, Tomek.
No to po co ja wagę wyciągałem?
Dobra, zważymy.